Serwus muzykanci, witaj w sto dwunastym już poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem. Dzisiaj jest jakoś ciemno, a ta sama godzina jest. No ale jest zima. Jest czterdziesty ósmy tydzień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, także tak ma być. Jeszcze można docisnąć w tym roku, jeszcze można zagrać wiele na akordeonie. W dzisiejszym odcinku będzie o przegrywaniu starych utworów. Ile tych utworów? Czasami początkujący sobie za dużo biorą, czasami męczą się jednym i rezygnują, bo ich to wszystko denerwuje. Jeżeli jesteś osobą początkującą, wybierz sobie trzy, maks pięć utworów i w zależności od tego, jak ci pójdzie, ale zmianuj je. A jak się nauczysz, to już jest dla wszystkich. Przegrywaj te utwory regularnie, które ci się podobają. Dlatego też warto znać nuty, bo za jakiś czas zapomnisz te utwory, które się nauczyłeś. A jak się uczysz na pamięć, jak się uczysz na słuch, ze słuchu, to po jakimś czasie, jak zapomnisz ten utwór i wrócisz do niego i zaczniesz go ćwiczyć, wyjdzie ci całkowite inne opracowanie. Być może tobie się będzie podobać, bo to będzie twoja wersja, ale niekoniecznie będzie podobna do oryginału. Ale to jest ok. Ważne, żeby grać na akordeonie, a Belfer Gofer jest po to, żeby wskazi-, wskazywać ci takie maluteńkie kierunki. Także podsumowując, przegrywaj regularnie te piosenki, te utwory, które ci się podobają najbardziej, żebyś ich nie zapomniał, nie zapomniała i nie zmieniał jej linii melodycznej. Czasami więcej jest dogrywek, ktoś ma więcej dogrywek niż melodii i nie wiadomo w ogóle, co to już jest. Ale przegrywaj te utwory, które ci się podobają regularnie, bo to nie jest jazda na rowerze, zapomnisz. Także moi drodzy, to tyle na czterdziesty ósmy tydzień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, a już sto dwunasty odcinek poniedziałkowego rozruchu z Belfrem Gofrem. Czwartek, dziewiętnasta. Szkolenie, jak zdążyć z kolendami przed świętami na akordeonie. Akademia Muzykanta kropka p l łamane na live. Zapisz się i widzimy się w czwartek już o dziewiętnastej na żywo. Wszystkiego dobrego i biegniemy z Belfrem Gofrem. Jak widać było, nie zdążyłem na pociąg i muszę teraz biec. Taki żarcik oczywiście.
Wszystkiego dobrego.